Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiaj będzie o sadzonkach pomidorów. Spójrzcie, jeśli macie takie sadzonki pomidorów, jakie są u mnie, czyli takie nie za duże, wątłe, z dość miękkimi łodygami. W tym filmie pokażę Wam prosty sposób, jak zrobić, żeby te pomidorki były bardziej krępe, by miały grubszą łodyżkę, żeby wyglądały przynajmniej tak jak te, które sadziłem nie tak dawno. <coughs> Na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania, do oglądania innych filmów, a teraz do tematu. Jak widzicie, te pomidorki nie są może jakieś bardzo wybitne, no ale mamy dzisiaj 5 maj, więc nie ma jeszcze tragedii. Jeszcze do 15, czyli do tego terminu takiego naprawdę dobrego, który jest do sadzenia, który jest utarty już od wielu lat, że po 15 powinno się sadzić pomidory. Jeszcze do tego czasu możemy wiele z nimi podziałać. <coughs> Przepraszam. I spójrzcie. Pierwsze co mogliśmy zrobić dobrego dla tych pomidorków, to jest wynieść je do tunelu. Ja z racji tego, że nie mam tunelu ogrzewanego, nie mogłem wynieść ich prędzej. Po prostu wynosiłem je wtedy, kiedy była na to możliwość, kiedy pozwoliła na to pogoda, temperatury, więc ja je wyniosłem około tygodnia do pół, chyba czy półtorej tygodnia temu. Dopiero na zewnątrz. I spójrzcie. Niektóre są nawet takie. Jedni powiedzą, że to są bardzo słabe pomidorki. Drudzy powiedzą, że nie ma się czym przejmować, że urosną. I ja jestem właśnie z tych drugich osób. Takie pomidorki w zupełności możemy wyprowadzić dość szybko do ładnych krzewów. I teraz Wam pokażę jak. Jak zapewne wiecie, <clears throat> ja już od kilku lat robię gnojówki z pokrzywy. I gnojówka z pokrzywy ma w swoim składzie bardzo duże ilości pierwiastku tytanu, który odpowiada za stymulację wzrostu. Jest on bardzo dobrym <clears throat> stymulatorem wzrostów roślin, dzięki czemu te nasze właśnie sadzoneczki, które jeszcze nie są w gruncie, tylko w doniczkach, bardzo łatwo je podpędzimy. Ja mam tutaj rozrobioną gnojówkę z pokrzyw. Mam jej około 6 litrów, czyli wlałem Około pół litra gnojówki, dolałem 5 litrów wody. Gnojówkę z pokrzywy rozrabiamy 1 do 10. No ale że ja mam trochę mniej, tak więc. I teraz co ważne, nie polewamy po doniczkach. Wszystkie nawozy, które podajemy, podajemy od spodu. Jest teraz około 9 rano, więc nie martwię się tym, że wlewam tutaj dość dużo w tą tackę i że mi te pomidorki stoją we wodzie, w nawozie. One przez dzień pobiorą tyle, ile potrzebują. Reszta do wieczora na pewno wyparuje, bo tu w tunelu jest dość gorąco. I sprawę mamy załatwioną. Takie podlewanie nie możemy wykonywać go zbyt często. Ja wykonałem go teraz. Następnym razem, jak będę je podlewał, będę już podlewał samą wodą, żeby tej gnojówki z pokrzywy nie dostały one za dużo. Krótko przed wsadzeniem, tak liczę, że za półtorej tygodnia do dwóch, podleję je jeszcze raz właśnie gnojówką z pokrzywy. Może też dodam odrobinę gnojówki z czosnku czy cebuli. Może trochę skrzypu też dodam. I takie zasilenie wykonam drugi raz. Ale to później. Tak więc, jeśli macie takie właśnie sadzonki, nie ma się co przejmować, nie ma się co martwić. One sobie w zupełności poradzą. Bardzo łatwo jest je wyprowadzić teraz już na ładne sadzoneczki. No tak jak mówię, u mnie one tak wyglądają, ponieważ ja nie miałem możliwości po prostu wystawienia ich do tunelu szybciej. Ale to ja się tym nie przejmuję, bez problemu można je jeszcze do ładnego stanu doprowadzić. Tak więc, nie przedłużając, dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do obejrzenia innych. Na razie, cześć.